Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, 15 lipca zapraszamy Państwa na małą aukcję fajnych monet na naszej stronie aukcyjnej. Aukcja mała, postaramy się nie przekroczyć 200 pozycji. Postaramy się, żeby monety były fajne na tej aukcji, ale że mała aukcja to wcale nie znaczy, że będą na niej tylko małe monety. Przed Państwem największa moneta tejże aukcji, talar Władysława IV, 1640 rok, talar gdański. Proszę Państwa, naprawdę rasowa pozycja, także tutaj polecamy uwadze tą naszą wakacyjną ofertę, gdyż właśnie nie w takim przeładowaniu, nie w ilości kilkuset czy kilku tysięcy pozycji, na które trzeba poświęcić dużo czasu, ale od niecałe 200 pozycji, leżąc na leżaku, opalając się, można przejrzeć na telefonie i mam nadzieję, że w różnych segmentach tej Polski Królewskiej do 1864 roku to jest oferta tylko monet. Każdy z Państwa znajdzie coś, co zwróci jego uwagę, coś, czego będzie chciał dopilnować, policytować w systemie live, z prowadzeniem też takim live bezpośrednim naszym i komentarzem do monet. Proszę Państwa, ta moneta jest monetą już taką dla zaawansowanych, wyrafinowanych kolekcjonerów. Proszę Państwa, to nie jest talar pierwszego kontaktu, to nie jest tak od mieć jakiegoś talara najprostszego, najtańszego, żeby mieć talara. To już jest moneta z rodzaju tych, na które czeka się często latami i kolekcjonerzy posiadający już zaawansowane zbiory często przeglądają oferty, nie znajdują nic dla siebie, bo nie spełnia oczekiwań stan zachowania, rzadkość typu i tak dalej. To tutaj jest to taka moneta, która powinna zainteresować właśnie takiego kolekcjonera, przynajmniej sporą część z nich, gdyż zdecydowanie ponadprzeciętna sztuka. Sam typ sobie bardzo fajny, 40 rok z takim charakterystycznym, pięknym popiersiem Władysława, ale jest to popiersie bardzo delikatne w swym rysunku i w moim odczuciu bardzo wrażliwe na obieg, czyli generalnie te talary są z reguły dość słabe w prezencji, gdyż te delikatne koronki, tutaj cienkie rysowanie włosa królewskiego czy ta korona bardzo szybko ulegają starciu. Poza tym drugim problemem tej emisji jest wrażliwość na niedobicia. To się często przekłada na właśnie nieczytelne lwy, przynajmniej jednego z nich takiego spłaszczonego, wydaje się, jakby był wytarty i tak dalej. Nie, to jest efekt po prostu niedobicia, czyli braku metalu na wypełnienie wysokich partii zarówno awersu, jak i rewersu. Natomiast tutaj na tej monecie świetnie się złożyło, że jak przewrócimy go osią w tą stronę, to proszę zobaczyć, praktycznie ten metalożerny lew wypada na płaskie pole przed królem i podobnie można powiedzieć tutaj też wypada w dużej mierze za królem. Czyli efekt jest taki, że jak ten stempel awersu dociska metal, to tutaj nie ma na nim wyżłobień, w które też by chciał ten metal pochłonąć, tylko wciska je w wyżłobienia z rewersu, czyli pięknie odbija lwy. I analogicznie przy takim ułożeniu osi tej monety, tutaj te dość duże, płaskie przestrzenie właśnie, bo tutaj mamy dużo światła zarówno wokół herbu, jak i tutaj nad herbem, czy między lwami, pięknie wcisnęły Metal wyobrażenia portretu królewskiego, czyli przede wszystkim, proszę Państwa, olbrzymim atutem tej monety jest znakomity jakość bicia, znakomity właśnie tutaj odbicie, wypełnienie stempli awersu i rewersu. Tu u góry widzimy taki defekt, to jest dość newralgiczne miejsce, więc jeśli widzimy, że coś się dzieje u góry, to zazwyczaj bardzo uważnie oglądamy monetę, czy przypadkiem nie było tam zawieszki. Proszę Państwa, mimo że miejsce jest bardzo newralgiczne, to proszę zobaczyć, od tej strony żadnego śladu poprawy, lutowania, jakiejkolwiek zmiany i z tej strony, choć słabo może to widać na takim powiększeniu, ale na zdjęciach będzie widać lepiej, również nic nie schodzi nam na koronę królewską między te kropki i tak dalej. Na pewno nie było tu żadnego lutowania. Jest jakieś uderzenie, ale moneta jest monetą nienoszoną. Bardzo, proszę Państwa, przyjemny, fajny talar z panowania, z którego mamy do zbierania tylko grubą monetę, czyli po 1627 roku zaprzestano w Polsce bicia drobnej monety. Ekonomicznie prawdopodobnie duży błąd emitenta, gdyż na drobnej monecie emitent zarabia najwięcej. Natomiast tutaj przez to, że tej drobnej monety do 27 roku naemitowano bardzo dużo, to Zygmunt III Waza podjął decyzję, żeby zaniechać tej drobnej monety, bito tylko w Polsce wtedy grubą monetę. W efekcie całe panowanie Władysława IV Wazy upływa zgodnie z tym rozporządzeniem. Wybijane są tylko talary i ich frakcje, czyli w tym przypadku półtalary, dwutalary to są raczej przypadkowe efemerydy typu dwukrotnej grubości krążek oraz dukaty i wielodukaty. Bardzo drogie i drenujące dla kieszeni zbieranie tego króla, ale proszę Państwa jednocześnie bardzo ciekawe, gdyż te monety są efektowne, duże. Tutaj można się cieszyć tym numizmatem z wszechmiar. To nie jest malutki, drobny szelążek, którego trzeba często pod lupą oglądać albo niestarannie wybity. To już są piękne monety do handlu międzynarodowego, reprezentacyjne, takie, na których skarbiec niewiele zarabiał, już tutaj jest utrzymana wysoka próba srebra, tak samo w przypadku złota, ale przez to te z dobrego srebra porządnie bite monety, jak już są obecnie dostępne, są naprawdę fajnymi, efektownymi, no i w efekcie kosztującymi te kilkanaście przynajmniej i później już od razu kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale proszę Państwa, to jest ten właśnie urok numizmatyki. To jest takie hobby już troszkę w niektórych elementach jednak elitarne, także to można w numizmatykę bardzo fajnie wejść i cieszyć się zbieraniem współczesnych pieniędzy, delektować się zdobywaniem kolejnych pozycji, kompletowaniem zbiorów, rozsmakować się w tej numizmatyce współczesnej, przechodzić dalej. W dalszej, starszej numizmatyce też można się nią cieszyć, zbierając monety nawet kilkusetletnie czy i dwutysiącletnie po kilkadziesiąt złotych, ale są takie działy, które są działami mocno już ekskluzywnymi i w polskiej numizmatyce niewątpliwie do takich działów należy panowanie Władysława IV Wazy. Tutaj Jest już wyzwanie kolekcjonerskie, ale proszę zobaczyć, jaki piękny. Jakie piękne, zdrowe tło tej monety, tego rewersu. Proszę Państwa, ta moneta z przekazu wstawiającego właściciela ze zbioru pokolenie wstecz. Ta moneta, proszę Państwa, leżała w zbiorze przez ponad 50 lat, nietykana, w efekcie spatynowana. Ta patyna troszeczkę tłumi wygląd powierzchni. Tutaj być może ktoś podejmie decyzję o odświeżeniu czy przemyciu tej powierzchni. My tego nie zalecamy. Lubimy monety z patyną, ale nawet przez tą patynę na rewersie widać, jak piękny i świeży to egzemplarz. Proszę Państwa, zapraszam serdecznie. Od 15 lipca startujemy z naszym właśnie nowym projektem aukcji takich indywidualnych live. To będą takie numizmatyczne, aukcyjne wtorki. O 19 we wtorki, nie więcej niż 250 pozycji, z prowadzeniem na żywo, czyli z komentarzem, z licytacją na żywo w takiej klasycznej formie jak duże aukcje, tylko w formie takiej skrótowej, powiedzmy relaksacyjnej, drobnej odskoczni wakacyjnej. Utrzymujemy tą formę w odstępach mniej więcej co tydzień czy co 2 tygodnie, aż do połowy września, czyli taki wakacyjny plan. A czy będziemy go dalej kontynuowali w tej formie, to już zależy od tego, jak Państwo, jak my będziemy odbierali ten pilotażowy projekt aukcji takich mniejszych, ale prowadzonych na żywo i z selekcjonowaną, tematycznie dobraną ofertą. Pierwsza aukcja, która właśnie rusza w tej konwencji, 15 lipca, to jest mała aukcja fajnych monet. Później na przykład aukcja Batory na wakacjach, gdzie będzie prawie 200 monet tylko Batorego, tematycznie banknoty, tematycznie monety PRL-u, papiery wartościowe historyczne czy notgeldy. Zapraszamy do zabawy z nami w numizmatykę, proszę Państwa, do zabawy dla wszystkich. To jest właśnie urok tej numizmatyki. Możemy się bawić z rzeczami drobnymi, tworzyć niesamowicie z nich ciekawe zbiory, jak i można tutaj wejść już w taki krąg wyszukanych numizmatów, tak jak ten bardzo fajny talar Władysława IV. Miłych wakacji i do zobaczenia.